Cześć Daniel, witaj. Rozmawiam z Danielem Kublikiem.
Witam serdecznie.
Daniel, ty jesteś uwięziony w tej chwili w psychiatryku w Lublińcu chyba, tak?
Tak, ulica Grunwaldzka 48, oddział PSP.
Tak, trafiliśmy na siebie. Ja robiąc ten cykl o psychuszkach, zainteresowałem ciebie, ty się skontaktowałeś ze mną. No i teraz tak, jeżeli chodzi o ciebie, to bardzo chętnie ci pomogę, ile mogę, ile będę dał rady.
Tak.
Tylko tyle, że w twoim przypadku nastąpiło coś dziwnego, że ty nie masz dokumentów w ogóle żadnych i nie masz dostępu do tych dokumentów. To jest...
Nie mam żadnych dokumentów, żadnego dostępu do dokumentów. Wszystkie sprawy zostały zrobione zaocznie. Wyznaczano mi adwokatów z urzędu, którzy mnie reprezentowali, ja ludzi nawet nie znam.
A chociaż adwokata jednego widziałeś?
Nie.
No to jak on ciebie reprezentuje, skoro ty go nie widziałeś?
No właśnie, <laughs> to jest niewiadome. Nie da rady po prostu.
Nie.
Nie mógł mnie reprezentować, bo nie podpisałem mu pełnomocnictwa.
No właśnie.
<clears throat>
Pełnomocnictwo wydaje sąd poprzez wyznaczenie tak zwanego tego mecenasa.
No wiem. A ja mam mecenasa z wyboru.
No tak, ale
Igor Pyrdek się nazywa. Z Kancelarii Adwokackiej w Opolu.
tutaj ja zauważyłem takie przestępcze, dla mnie to są przestępcze praktyki, bo nawet jeżeli ktoś ma mecenasa z wyboru, to oni wciskają do rozpatrzenia tej detencji psychiatrycznej, czyli do zamknięcia, oni wyznaczają mecenasa kolejnego.
Adwokata z urzędu.
Wtedy trzeba się stawić na sprawie i powiedzieć, że ja mam swojego mecenasa, to wtedy to działa, tak? A jeżeli się nie stawiamy na sprawie, tak jak ty nie możesz pójść na tą sprawę i zaznaczyć, że masz swojego mecenasa i chcesz sam się z tego wybronić, no to oni nie widzą w tym żadnego problemu.
No widzą właśnie problem, bo nie można samemu się bronić, bo lepiej jest wziąć adwokata, żeby przepchać sprawę i żeby winny się nie tłumaczył, czy tam niewinny.
No tak, ale mówimy o tym, że oni ci wcisnęli adwokata akurat do reprezentowania ciebie w tych psychuszkach, w obronie przed psychuszką, tak?
No tak.
No, a ty masz swojego z wyboru i on nie może zaingerować w tym wypadku, tak?
No nie może.
Dobrze, dzisiaj widziałem, że była u ciebie kobietka. Możesz przypomnieć? Kasia
Katarzyna Bakalarz i Danuta Jasik.
Bakalarz, tak? Tak jest. I miałeś tam jakieś dokumenty podpisać dla niej. To chyba było jakieś pełnomocnictwo dla mecenasa z zewnątrz.
A, podpisałem.
Tak, bo w twoim przypadku to właśnie wszyscy się interesujemy, ale nikt nie może dojść, co się dzieje, dlaczego ty jesteś zamknięty, na jakiej podstawie, jakie masz zarzuty, czy cię skazano, czy nie. To jest chore, jeżeli chodzi o twoją sytuację, bo ja uważam, że to ty w tej chwili psychiczne tortury przeżywasz, nie wiedząc co dalej.
Tak. No tak, no bo nie wiem co i jak i dlaczego.
To nie tylko ty, no pozbawiono cię tak jakby bliskich, tak? Z tego, co wcześniej słyszałem, to ty nie masz w tej chwili już rodziny, z dziećmi nie masz kontaktu
No nie, od 2 lat zniszczyli mi rodzinę.
i zostałeś sam.
No tak.
Znaczy nie sam, jesteś z nami, także jeżeli chodzi o to, to tworzymy jedną wielką polską rodzinę i nie damy tobie tam gnić, nie damy tak ludzi niszczyć, jeżeli chodzi o te psychuszki.
No tak, ja wiem.
Mój film widziałeś, ten psychuszki, ostatni szczególnie.
Widziałem.
Szczególnie ostatni. Ja myślałem, że ten film poruszy niebo i ziemię, bo tam wyraźnie wskazuje nawet, że to jest wszystko pic na wodę fotomontaż, że to nie powinno w ogóle działać, ale to poruszę przy okazji właśnie rozmowy z tobą, bo od 17 roku na mojej stronie wisi artykuł na temat właśnie tych psychuszek, gdzie sami naukowcy, właściwie to medycy, lekarze przyznają, że to nie jest żadna medycyna, że to nie jest żadna nauka, że to wszystko to jest wróżenie z fusów, że to jest szarlataneria.
No tak. Tak jest. Ja na przykład jestem osobą zdrową, człowiekiem zdrowym i mnie leczą na schizofrenię. I ktoś stwierdził, też pewnie mnie nie zna i nie mógł się wypowiedzieć na temat mojego stanu zdrowia psychicznego.
Czyli oni ciebie nie widząc opisali twój stan jako schizofrenia.
Tak, tak.
Dobrze rozumiem? Czyli wróżenie z fusów to mało powiedziane, bo to już jest, nie wiem, telewictwo jakieś. Jeżeli nie widzi się człowieka, nie mogłeś się z nim zobaczyć, z tym tak zwanym biegłym, a on ci orzekł, albo on jest chory, albo ja nie wiem, jak to określić.
No to właśnie tak wygląda, jakby ci ludzie byli chorzy i nie rozumieli tego, co piszą.
Albo chorzy, albo zadaniowani, bo jeżeli
No, albo zadaniowani.
brać pod uwagę to, co robiłeś dotychczas, bo ty pomagałeś ludziom jako reporter, dziennikarz niezależnej telewizji, ty robiłeś dużo rzeczy dla Sławka Dula, z tego co pamiętam.
No tak. Tak.
Czy jeszcze komuś?
Dla Sławka Dula, Sebastiana Nadolskiego.
I z tego sobie...
Sebastian Nadolski, emerytowany pracownik służb specjalnych polskiej policji.
Tak, on chyba się wycofał w tej chwili w ogóle z mediów i mało co go słychać.
No wycofał się, wycofał się.
Szkoda, bo to wartościowy człowiek.
Dzisiaj przyszedłem. No tak, tak. Też pomagał mi organizować zbiórkę z moją narzeczoną, z Katarzyną Michalak i też nazbierali tam 12 tysięcy i pieniądze są zamrożone na zbiórce. I <clears throat> mógłbym za to wynająć mieszkanie albo zrobić dach w Oleśnicy, I no nie mam kontaktu z tą partnerką i nie wiem, co się dzieje też. Tak samo jak w tych sprawach. Dzisiaj mi przyszło pismo z Oleśnicy, że Sąd Rejonowy w Oleśnicy, drugi Wydział Karny, wzywa pana do osobistego stawiennictwa w charakterze podejrzanego na posiedzenie w przedmiocie umorzenia postępowania karnego i orzeczenia środka zabezpieczającego. Czyli oni jeszcze raz chcą mnie zabezpieczać.
Czyli to jest kolejna, a może ty właśnie siedzisz już w tej sprawie, do której dopiero będzie rozpatrywanie. Dopiero na wokandę to wejdzie.
To dopiero wejdzie, do 9 grudnia będzie rozprawa w Oleśnicy.
No to mówię, to może ty siedzisz akurat już w tej sprawie, w tej konkretnej, nie?
Nie, siedzę w innej sprawie. Mam sygnaturę gdzieś tutaj.
Jak możesz, to podaj sygnaturę, bo nie tylko ja, ale i inni pewnie moi widzowie będą ci starali się pomóc, a znając numer sygnatury, będziemy mogli się do czegoś odnieść. Bo trzeba, nie wiem, czy ktoś w ogóle... Tak, mów.
Złożyliśmy dzisiaj pismo do sądu. Wnoszę i żądam o przesłanie dwóch postanowień sądowych Sądu Rejonowego w Kłodzku wraz z uzasadnieniem z dnia 24 lipca 2024 i w sprawie 2K 1743 łamane na 23 oraz z dnia 18 październik 2024 w sprawie 2KO 2932 łamane na 24 na adres korespondencyjny szpitala, w którym obecnie przebywam. No i tam uzasadnienie.
I to jest ta sprawa, za którą teraz jesteś zamknięty. I 2 KO, czyli jakieś karne.
Tak.
I ty byłeś tam skazany na jakąś odsiadkę w tej sprawie?
Nie wiem, nie dostałem dokumentów.
A, czyli nie wiesz, za co siedzisz, nie wiesz, jak długo będziesz siedział. Chociaż psychuszka nie ma nic wspólnego z więzieniem, bo gdybyś siedział w więzieniu, to masz wyrok określony od do, tak? A jeżeli ktoś cię poddaje tak zwanemu leczeniu, to cię mogą trzymać w nieskończoność.
No tak. No tak.
No i to jest właśnie bardzo niebezpieczny proceder, on powinien być w ogóle ukrócony, bo to właśnie te tytułowe moje psychuszki, czyli stosowanie represji psychiatrycznej, na każdym człowieku można to zrobić, na każdym niewygodnym można go uciszyć w taki sposób jak ciebie w tej chwili.
No tak.
Bo z tego, co dzisiaj oglądałem tę rozmowę z tobą, to tobie zwiększono nawet leki, żebyś ty się czuł słabszy, nie miał pełnej koncentracji, tak jak dotychczas.
Tak.
Po prostu robią z ciebie na siłę upośledzonego.
No tak, po telefonach pani Katarzyny Bakalarz.
No to jest też forma zastraszania ciebie, tak?
Zwiększyli
Ciebie, ale też pokazują dla niej, że pani tu się nie miesza, bo zrobimy i tak, co chcemy, tak?
Światło tylko włączyłem, żeby było lepiej mnie widać.
No ja mówiłem, że to jest też forma zastraszania ciebie, tak? I też ludzi z zewnątrz, żeby się przestali interesować twoją sprawą, bo ci mogą coś jeszcze gorszego zrobić, tak?
No tak, no tak, no wiadomo, z lekami psychotropowymi można zrobić człowieka warzywo, nie?
No ja widziałem, przysyłał mi ten Tomek Surma, z którym nawiązałem kontakt wcześniej i robiłem o nim reportaże, to tam jak oglądam to, co on mi poprzysyłał, to naprawdę jestem zszokowany. Ja nie wszystko udostępniłem, nie będę tego upubliczniał. Jest to zabezpieczone w tak zwanej chmurze, w razie czego, gdyby coś się działo z Tomkiem albo ze mną, będzie to udostępnione z automatu i ludzie życzliwi to udostępnią, bo materiał naprawdę jest szokujący, co w tych szpitalach się wyprawia. Tomasz tam miał wyraźne groźby, że jeżeli będzie próbował się tak jakby o swoje prawa walczyć, to będzie tam siedział do końca. A zresztą widziałeś tę wypowiedź jego, że będzie tam siedział do końca życia, do późnej starości, tak mu grożono.
Masakra.
Ale bądź dobrej myśli. Tomek Surma już jest na wolności, wyszedł, więc mam nadzieję, że ciebie też uda się.
A ile go trzymali?
No niestety półtorej roku, ale to przez te półtorej roku nikt się tam tak jakby nim nie interesował, bo Tomek Surma nie ma nikogo bliskiego, ani żadna organizacja, żaden dziennikarz się tym nie zainteresował. I to jest najgorsze właśnie, że znaczy dla strony przeciwnej, czyli dla psychiatrów, dla sądów jest to dobre rozwiązanie, bo oni mają klienta, pacjenta, przepraszam, mają takiego pacjenta, leczą go sobie, mają z tego profity, bo to jest biznes też, to jest też biznes. Ale w przypadku Tomka Surmy to było pozbawienie go majątku i to naprawdę na ogromne pieniądze. Zlicytowano mu dwa mieszkania jeszcze przed zamknięciem. Wspólnik położył mu firmę i to na ogromne pieniądze. Także tam były jeszcze przesłanki finansowe i tu właśnie tak na wizji jeszcze powiem, że takich przesłanek finansowych jest bardzo dużo w Polsce, jeżeli chodzi o psychiatryki, że ludziom samotnym, szczególnie typuje się starszych ludzi samotnych, z byle powodu właśnie wmawia się im chorobę, zamyka się ich w psychiatrykach, ubezwłasnowalnia się tam. Tam ludzie siedzą, w tym czasie właśnie powoduje się ich pogorszenie stanu psychicznego poprzez właśnie tabletki, psychotropy, zastrzyki i oni już później jak warzywa egzystują, podpisują co trzeba, zrzekają się majątków. Były afery, wychodziły te afery, na światło dzienne. Mam nadzieję, że w przypadku właśnie takich psychuszek, jak stosowane jest na tobie, bo tutaj u ciebie nie ma przesłanki tej finansowej, tylko jest przesłanka bardziej polityczna. Tutaj właśnie jesteś niebezpieczny, pracowałeś dużo, byłeś czynny, aktywny, byłeś pracowity i za to ci się...
Tak. I oglądalność, bo oglądalność mieliśmy 55 milionów wyświetleń na miesiąc.
Niesamowite, no niesamowite, jeżeli chodzi o... Jeżeli chodzi o to, to było dla telewizji Sławka Dula, tak?
Tak, Sławka Dula.
Czy ty prowadziłeś...
Ale to ja rejestrowałem tą redakcję. Ja mu rejestrowałem to. I ja tam jestem pełnomocnikiem też.
A ta telewizja Sławka Dula jeszcze istnieje?
No ja jeszcze jej nie zamykałem.
Aha, bo to ty ją rozpocząłeś.
Tak. To znaczy Dul rozpoczął na Facebooku profil, a ja zarejestrowałem telewizję w sądzie.
Aha, o to chodzi, rozumiem. Rozumiem, czyli telewizja jest na ciebie. Ale czy Sławek w tej chwili próbował ci jakoś pomóc jak w tej sytuacji, co jesteś?
Nie, nie odzywa się Sławek.
Może jemu też coś zagrozili.
Nie wiem, zablokował mnie na Facebooku i nie chce mieć kontaktu.
A, no Sławek niestety też i odwrócił się ode mnie. Ja Sławka znam osobiście. Sławek uważa, że wszyscy ludzie, którzy starają się bazować na papierach, na konstytucji szczególnie, no to są wrogami narodu polskiego, no bo konstytucję podpisał Kwaśniewski, czyli Żyd, jak to on mówi. On nie ma świadomości, że konstytucja była tworzona przez 10 chyba albo 8 lat przed podpisaniem i nie tworzył to tylko i wyłącznie Kwaśniewski. Tam są zapisy, które są no, niekorzystne dla nas, jak na przykład konieczność zadłużania się, ale jest dużo przepisów, dużo artykułów, które są dla nas korzystne. Między innymi właśnie dla ciebie będziemy starali się użyć tutaj, jeżeli chodzi o konstytucję, bo to, co się robi tobie, to się robi z właśnie łamaniem praw konstytucyjnych, które są najwyższe i nieważne są ustawy, jeżeli jest naruszane dobro człowieka i naruszana jest konstytucja. No Sławek niestety, ale no poszedł nie w tą stronę, co trzeba. On chce być monarchą w tym kraju, chce być królem czy coś takiego. No. Przykre, przykre, bo zamiast się łączyć, to się dzielimy, tak? Czy możesz jeszcze coś powiedzieć ewentualnie o sobie, co ciebie tam dotyka, jakie tam masz niedogodności z tym związane?
No, że nie mam kontaktu z rodziną, to jest najgorsze.
Te tabletki i zastrzyki muszę brać, nie? A przez 38 lat funkcjonowałem bez zastrzyków i bez żadnych tabletek. I żyło mi się dobrze. I co jeszcze
Nie tylko.
dziwnego, przez 8 lat żyłem w Niemczech, mieszkałem i nie dostałem, sorry, dostałem jeden mandat przez 8 lat, a w Polsce przez rok dostałem 20 wyroków skazujących i siedzę w psychiatryku. To jak oni traktują Polaka w Polsce, to lepiej mnie traktowali naziści w Niemczech, jak w Polsce Polacy. To kto rządzi w Polsce? Bo jak to jest, że w Niemczech dostałem jeden mandat przez 8 lat, który zapłaciłem, a tutaj w ciągu roku dostaję 20 spraw karnych.
Ludzie tego nie rozumieją, że my mamy reżim. W tej chwili mamy reżim, bo w telewizji się mówi, że Łukaszenko na Białorusi zaprowadził reżim, a nikt nie nagłaśnia takich właśnie spraw jak twoja i innych ludzi tobie podobnych właśnie, że tu się stosuje właśnie ten reżim. Reżim i represje. Dobrze, Daniel, widzę, że coś tam masz, jakieś zajęcie, coś się dzieje dookoła.
Nie, tylko ludzie wchodzą i wychodzą tutaj.
Jak tam odwróciłeś uwagę, to mówiłem o tym, że my w Polsce mamy większy reżim jak na Białorusi.
To słuchałem, słyszałem.
Więc tutaj jeżeli chodzi o to, trzeba to nazywać wprost, że rządy, nieważne jakie, ale po 89 roku wszystkie po kolei łamały prawa człowieka, łamały prawo do wolności słowa, bo ty jako dziennikarz właśnie tą wolność słowa pielęgnowałeś.
No tak, ale mnie też wypielęgnowali wyrokami.
No ale ciebie no, za aktywność, za to, że chciałeś coś zmienić, tak?
No tak, no bo jeździłem i do Warszawy, <clears throat> i do Krakowa na sprawy.
Nie, ja wcześniej ciebie śledziłem właśnie. Jakiś czas temu mi się urwałeś i nie wiedziałem, co się dzieje, bo zaglądałem na twój kanał.
To w więzieniu byłem. W więzieniu byłem 2,5 roku.
To odrębny temat. Dobra, na razie to trzeba się skupić na tym, jak tobie pomóc. Numer akt sprawy podałeś. Będę pisał od siebie do szpitala do ciebie, chociaż stamtąd to prawdopodobnie będzie tylko mur, ściana, zetknę się ze ścianą, z niczym więcej, tak jak miałem w przypadku pana Tomka Surmy. I tu jeszcze zostaje nam Rzecznik Praw Obywatelskich, bo w tym kierunku, jeżeli trzeba by było coś zadziałać. No jeżeli ty nic nie wiesz o sobie, no to jako obywatel masz do tego prawo, żeby twoje prawa nie były łamane, czyli tutaj zostaje Rzecznik Praw Obywatelskich poruszony.
Postaram się to jutro łącznie z edycją tego filmu zrobić i posłać to włącznie z tą rozmową, ale też z innymi tymi filmami, które są z ostatnich dni kręcone z tobą, bo jak widzę, dużo ludzi się zainteresowało twoją sprawą.
To jest taki wywiad babci, nie?
Także Daniel, bądź dobrej myśli.
No, jestem.
Ja ci dziękuję za rozmowę
Dobra.
i będziemy w kontakcie. Pozdrawiam cię, trzymaj się.